Modelarskie Kowadło, witajcie. Recenzja PaK 35/36 z Tamiyi w skali 1 do 35. Recenzuję tylko samo działo, ponieważ żołnierzyków nawet nie dotykałem, ponieważ uważam je za po prostu nie warte uwagi, jakby na to nie spojrzeć. Działo składa się z niewielu elementów, można je wykonać w malowaniu takim jak ja, Panzergrau albo afrykańskim. Jest do tego jeszcze Stielgranate 1941 jako alternatywa głównego działa. Ono tylko wydaje się krzywe, ale jest proste. Zakrzywienie takie powstało, ale Stielgranate po złączeniu ma za dużo szwów na granicy łączenia i nieszczególnie chciało mi się je usuwać. Tu macie jakby co Stielgranate. Także tyle w temacie co do składalności. Generalnie trochę więcej trzeba było popracować pilnikiem niż przy M8 Howitzer, no ale to wynika z różnicy wieku. M8 jest znacznie, znacznie młodszy. Można powiedzieć, że PaK mógłby być jego dziadkiem wręcz. <laughs> Nawet bardzo jego dziadkiem. Model generalnie z tyłu, żeby zamontować te oto podpory tutaj, które widzicie, trzeba było ściąć pewne ten, ale już wszystko się wpasowało bardzo dobrze. Jedyne, co mi się tutaj rusza w tym zestawie, to ruszało przynajmniej to działo. Reszta elementów, stwierdziłem, nie będzie ruchoma, bo nie. Wszystko do siebie raczej dobrze pasuje, jakichś większych zgrzytów nie zauważyłem. No na pewno jest to ciekawszy model, ciekawy model z uwagi na swój rozmiar 1 do 35, ale i tak ta armata jest w sumie dość mała, bo ona nigdy duża nie była. Kołatka dużą armatą nie była. Generalnie ocena moja finalna to jest 4 na 6. Dobra składalność. Wymaga w pewnych momentach zmian w konstrukcji. Detal również przyzwoity jak na swój wiek. Są nawet napisy Continental na oponach, a do minusów tego zestawu zaliczam na pewno wszystkie żołnierzyki. Możecie również zaobserwować moje linki społecznościowe na blogu, Blogspot i kanał na YouTubie o tej samej... Kanał to teraz obserwujecie, możecie go zasubskrybować, jeśli tego nie robicie. Jest jeszcze strona na Facebooku. Jak również, jeśli ktoś chce, zapraszam do wsparcia mnie na Patronite bądź Buy Coffee. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, dzięki, cześć.